Czołem, nazywam się Kuba Potocki i chciałem zaprosić Was na poradnik, jak w cenie piętnastu złotych zrobić bezpieczny symulator sparingowy, e, którym można walczyć bez jakichkolwiek ochraniaczy. Gdy byliśmy ostatnio z Alą na zakupach, pozdrowienia dla pani operator, e, natknęliśmy się na coś takiego. Jest to nic innego jak zwykły, najzwyklejszy makaron do pływania, e, który może nam posłużyć jako symulator miecza jednoręcznego lub e, Langesmessera. Jak widzicie, jest on dość giętki i przy nakręcaniu strzałów zachowuje się jak jakieś gumowe dildo, więc nie nadaje się jako broń dwuręczna. Ale gdyby go skrócić do, ja wiem, długości pięćdziesiąt sześćdziesiąt centymetrów, to okazuje się, że, że to wyginanie się już nam tak bardzo nie przeszkadza i możemy sztywne ciosy wyprowadzać przeciwnika. Ale zaraz sobie go dokładnie pomierzę i, no i zobaczymy, ile tych symulatorów nam z niego wyjdzie. To, co zostanie, a zostaje około, ja wiem, dwadzieścia trzydzieści centymetrów, śmiało można ten skrawek wykorzystać jako też symulator, ale krótszej broni, jakiegoś sztyletu, czy puginału, czy, czy wręcz nawet noża. No to tniemy. No to zacznijmy od e, zmierzenia sobie naszego pęża. sto czterdzieści siedem. Dobra, no to myślę, że bez problemu dwa symulatory jednoręczne sobie z niego wykonamy. Myślę, że sześćdziesiąt centymetrów to będzie w sam raz. Tak. I tu mamy drugi. Ok. Jak widzicie, całkiem spory kawałek nam starczy, żeby dodatkowo mieć jeszcze symulator puginału. Więc z dwóch takich pęży możemy zrobić zestawy w zasadzie dla, dla trzech par. Czyli za trzy dychy możemy sobie w sześć osób zorganizować jakiś fajny sparing. No to zabieramy się za cięcie. Wchodzi jak w masło. Jeden.
I drugi. O, nawet się nie pomyliłem, mniej więcej są takiej samej długości. Nie gną się, o biedne drzewko. Można śmiało nimi operować. Zaraz wam pokażemy, a w zasadzie pokażę na Ali, że obrażenia czymś takim są zupełnie niebolesne. E, uprzedzam, jak Ala będzie kwiczeć, e, to nie znaczy, że to boli, po prostu Ala jest nieprzyzwyczajona do walki i e, sam nadlatujący strzał może spowodować u niej panikę.
<laughs> Franco! Wcale nie.
Nie odwracaj się plecami.
Au! <laughs> You bastard!
Nie bolało, nie?
Bolało.
Nie bolało.
Bolało.
Tak?
Tak.
A to?
<laughs> To też.
No, oddaj.
Au.
No, jak widzicie, <laughs> nie boli. Ala jest po prostu bardzo wrażliwa, ale jeśli ona wytrzymuje takie strzały, to każdy wytrzyma.
Au. Ej.
E, także jak mogliście sami zobaczyć, jest przy tym kupę frajdy, piętnaście złotych, minuta roboty i można fajnie nakurwiać ze znajomymi, e, nawet na, na jakiejś imprezie, na grillu czy gdziekolwiek. Są leciutkie e, i zupełnie nieszkodliwe. Aluś, przepraszam cię za strzał w twarz, wiem, że to tak bardzo nie bolało naprawdę, ale...
Bolało.
Ale byłaś spanikowana. Mam nadzieję, że mi wytłuma- wy... nie wytłumaczy, tylko wybaczysz.
Tak.
I pamiętajcie, idźcie nakurwiać. Wężem.
Albo gąbczakiem.